Szczęść Boże. Mam na imię Lila, jestem z Łodzi i byłam dwa miesiące temu tutaj na mszy. I padły słowa poznania, że Bóg uzdrawia kogoś, kto nie może ruszyć nogą. I ja wtedy byłam, w czerwcu złamałam nogę. Przyjęłam od razu oczywiście te słowa poznania do siebie, dla siebie. I w czerwcu złamałam nogę w kostce, to było, działo się wcześniej i pięć miesięcy minęło i nadal puchnęła mi noga, puchła mi noga i no to mi też trochę przeszkadzało i noga z bólu właśnie blokowała mi się, kiedy szybciej szłam, szybszym krokiem. A po tej mszy właśnie Bóg zabrał tą opuchliznę, już nigdy więcej nie spuchła mi noga i coraz rzadziej mnie boli. Także chwała Panu, bo On uzdrawia. Chwała Panu.